Cześć wszystkim, witajcie ponownie na moim kanale Marisa z Pazurem. Dzisiejszy odcinek to ostatni odcinek, ostatni filmik z mojej serii zodiakalnej. Seria zodiakalna skupia się na mani odpowiednich dla danego znaku zodiaku. Jest to taka moja luźna interpretacja kolorów, które są tradycyjnie łączone z pewnymi znakami zodiaku i kolory te są taką moją inspiracją do stworzenia mani, które nazywa się mani dla danego znaku zodiaku, ale oczywiście może być noszone przez wszystkich, niezależnie od ich znaku zodiaku. W dzisiejszym odcinku mamy mani dla bliźniąt i kolorem przewodnim bliźniąt jest kolor żółty, dlatego będę robić dzisiaj mani właśnie głównie z tym kolorem. Wszystkie kolory, których używam, również te kolory, które mam na prawym ręku, będą podane w opisie tego filmiku na dole, jak również podaję też mój kod rabatowy, który uprawnia Was do 10% zniżki na produkty Revela przy Waszym pierwszym zamówieniu, więc jeżeli macie ochotę, to zapraszam do skorzystania. A oprócz mojego żółtego koloru będę używać kolorów takich fajnych letnich. Skomponowałam ten żółty razem z takim dosyć mocnym różowym, fuksjowym różowym i blado-niebieskim kolorem. Oprócz tego jako podkład pod moje dwa paznokcie, na których będę robić zdobienie, będę używać tego koloru, który nazywa się Caspian Sea. Jest to taki mleczno-biały, półprzezroczysty biały kolor, który będzie naprawdę bardzo fajnym tłem dla tego zdobienia. W międzyczasie poza kamerą nałożyłam mój żółty kolor na trzy paznokcie, na których nie będę robić zdobienia. Zdecydowałam się nie pokazywać tego, ponieważ mam już mnóstwo filmików, w których zawsze pokazuję, w jaki sposób robię mani. Żeby nie przedłużać, po prostu zrobiłam to poza kamerą. A teraz będę kłaść mój podkład pod moje dwa paznokcie, na których będzie zdobienie. W międzyczasie chciałam Wam powiedzieć kilka słów o bliźniętach. Kolor bliźniąt to kolor żółty. Rządzone przez Merkurego bliźnięta kojarzą się z wesołymi odcieniami żółci. Zodiakalne bliźnięta są pozytywnie nastawione do życia, podnoszą wszystkich na duchu oraz zachęcają do aktywności. Są także dość zmienne, przez co wielu ludzi nie może za nimi nadążyć. Żółty kolor wyzwala ciekawość i podsuwa bliźniętom genialne myśli. Ten inspirujący i życiodajny kolor przenika ekscytującą naturę osób urodzonych pod tym niezwykłym znakiem zodiaku.
Żółty kolor mocy rozjaśnia wszystko dookoła, także intelekt, który wszak jest jednym z najważniejszych narzędzi bliźniąt. Ten opis i ta charakterystyka jest to cytat ze strony astroweb.pl. Jestem ciekawa, jaka jest Wasza opinia na ten temat, zwłaszcza pań i panów bliźniąt. Czy lubicie żółty kolor? Czy uważacie, że naprawdę jest to Wasz kolor mocy? Jestem ciekawa, jak to się odnosi zawsze do rzeczywistości, ponieważ wiadomo, że wiele rzeczy można wyczytać w internecie, w gazetach, ale nie zawsze wszystko to, co znajdziemy <laughs> gdzieś na sieci, jest zgodne z prawdą. Więc jeżeli macie ochotę, zostawcie komentarz, dajcie znać, czy to mani, które pokażę Wam na końcu, czy odpowiada Wam jako bliźniętom, czy trafiłam, że tak powiem, w gusta. Mi to mani bardzo, bardzo się podoba. Jest bardzo fajne, letnie i ponieważ łączy nie tylko żółty kolor, ale również te dwa takie inne wakacyjne kolory, uważam, że jest naprawdę bardzo uniwersalne i tak jak powiedziałam na samym początku, nie tylko bliźnięta są w stanie, czy są uprawnione, że tak powiem w cudzysłowie, do noszenia takiego mani. Wydaje mi się, że jest ono dosyć takie fajne, kolorowe, neutralne, wesołe dla każdego. Jeżeli chodzi już o same paznokcie, to wykonałam trzy częściowe dipy po to, aby zbudować apex i zbudować fajny paznokieć pod nasze zdobienie. I teraz po nałożeniu bazy na cały paznokieć, delikatnie za pomocą tych trzech pędzelków i trzech kolorów osypuję puder w trzech różnych miejscach mojego paznokcia, starając się, żeby gdzieś tam mniej więcej się połączył, ale niekoniecznie. Nie jest to ombre, jest to trochę inny wzór, taki dosyć, <laughs> powiedziałabym, spontaniczny. Ten wzorek nie jest w ogóle przeze mnie zaplanowany, więc po prostu jak wyjdzie, tak wyjdzie. Chciałam po prostu oprócz tego żółtego koloru dodać jeszcze jakąś taką mieszankę fajnych letnich kolorów. I tak jak widzicie, one częściowo się pokrywają, ale niekoniecznie. Nie chodziło mi tutaj o osiągnięcie efektu ombre, mimo że jest to metoda, którą stosuje się przy robieniu ombre i na pewno te kolory gdzieś tam się połączą, ale ombre nie jest tutaj moim celem. Moim celem było po prostu stworzenie takiego obrazu, jakiegoś takiego, no nie wiem, abstrakcyjnego wzoru, takiego abstrakcyjnego połączenia kolorów, które dawałoby fajny, taki letni efekt i to było głównie moim celem. Nie starałam się mieszać tych kolorów, mimo że one się rzeczywiście troszeczkę wymieszają, ale nie było to moim celem. Jak widzieliście wcześniej, w momencie, kiedy Gdzieś tam te dwa kolory, zwłaszcza ten żółty i niebieski, one są troszeczkę bledsze, ten różowy kolor jest bardzo intensywny. Jeżeli widzę, że na przykład jest on gdzieś wygląda dosyć blado, to w momencie, kiedy baza z pudrem są troszeczkę podeschnięte, ważne jest, aby ta baza nie była mokra, mogę wetrzeć dodatkowo, oprócz obsypywania, mogę wetrzeć dodatkowo pigment w mój paznokieć i sprawi to, że po prostu kolor stanie się intensywniejszy i będzie bardziej widoczny. Jest to metoda, którą z pewnością widzieliście już na moim kanale, jeżeli oglądaliście filmiki na moim kanale poprzednio, ponieważ jest to oczywiście też jedna z metod do osiągnięcia naprawdę fajnego ombre, czyli po prostu wcieranie pigmentu w podeschniętą bazę. Bardzo, bardzo polecam stosowanie obydwu tych sposobów w tym samym mani, ponieważ zwłaszcza jeżeli chodzi Wam o osiągnięcie dobrego ombre, jest to, uważam, fajny sposób na to, aby kontrolować troszeczkę tę intensywność tego koloru, który chcemy osiągnąć. Tak jak powiedziałam, zwłaszcza kolory, które są dosyć blade, nie mają mocnego pigmentu, czasami po prostu trzeba je troszeczkę wetrzeć, trzeba im pomóc być trochę, żeby były trochę bardziej uwidocznione. W ten sposób nałożyłam jedną warstwę pudru na moje dwa paznokcie ze zdobieniem i w dokładnie taki sam sposób nałożę kolejną warstwę.
Po nałożeniu moich dwóch warstw w taki sposób wygląda moje mani. Jak wcześniej wspomniałam, nie chodziło mi tutaj o efekt ombre, ale właśnie o taki efekt dosyć abstrakcyjny. I bardzo, bardzo polecam koniecznie zabezpieczenie tego wzoru przynajmniej minimum jedną warstwą pudru clear. Ja użyłam tutaj dwóch warstw pudru clear, również po to, aby zbudować sobie dodatkowe warstwy paznokcia. Bardzo ważne jest nałożenie pudru clear, ponieważ jeżeli chodzi o ombre, w momencie kiedy zaczniemy piłować te paznokcie, to po prostu bardzo prawdopodobne jest to, że spiłujemy ten nasz efekt kolorystyczny i będzie to po prostu wyrzucony czas, szkoda tego czasu, który zainwestowaliśmy w robienie tego wzoru i tego zdobienia.
Tak wygląda moje gotowe mani po wypiłowaniu i wypolerowaniu paznokci i nałożeniu kolejnej warstwy aktywatora. Bardzo polecam nałożyć aktywator zawsze po wypiłowaniu paznokci, dlatego że po prostu wtedy top bardzo ładnie się błyszczy. Jeżeli chodzi o top, ja tutaj się zastanawiałam, jaki top nałożyć i zdecydowałam się na mieszankę topu błyszczącego i topu matowego. Mam top matowy z firmy Blue Sky, który widzieliście już, jeżeli oglądacie moje filmiki, używałam go już kilka razy. Bardzo, bardzo on mi się podoba, jest naprawdę bardzo fajny, mogę go polecić, jeżeli nie macie alergii na produkty hybrydowe, produkty światłoutwardzalne. Przy nakładaniu jakiegokolwiek topu hybrydowego światłoutwardzalnego naprawdę trzeba nałożyć najpierw bazę. Tak jak widzicie, ja mieszam różne firmy, nie musi to być jedna taka sama firma, ale koniecznie trzeba nałożyć na tytan bazę hybrydową, a później dopiero top. Dlatego, że jeżeli tego nie zrobicie, to po prostu top będzie schodził płatami, on się nie utrzyma na paznokciach tytanowych.
Po nałożeniu topu tak wygląda moje zakończone mani. Tak jak mówię, ten top matowy z tymi drobinkami bardzo, bardzo mi się podoba i używałam go już kilka razy. Na pewno widzieliście tutaj na moim kanale już trochę wcześniej. Bardzo podoba mi się też kombinacja właśnie trochę połysku i trochę matu. No i bardzo mi się podoba ten abstrakcyjny efekt na tych dwóch paznokciach. Dajcie znać, czy takie mani podoba Wam się również, czy wyszło fajnie, czy nie fajnie. Czekam na Wasze komentarze, nie zapomnijcie o subskrypcji mojego kanału. No i do zobaczenia w kolejnych filmikach.